Jan Bodakowski, szanowni państwo, kolejna rocznica masakry katyńskiej, w której to Sowieci wymordowali ponad dwadzieścia tysięcy polskich oficerów, przedstawicieli polskiej inteligencji. Rosja sowiecka i Niemcy nazistowskie wspólnie postawiły sobie za cel eksterminację polskich liderów, polskich, polskiej inteligencji, polskiego, polskiej elity. Niemcy robili to w ramach akcji A B, Intelligenz Aktion. Sowieci, Rosja sowiecka robiła to w ramach zbrodni katyńskiej, a także czterech deportacji. Właśnie minął mnie, mija mnie początek marszu, katyńskiego marszu Cień. Już od piętnastu lat ta piękna uroczystość kilkuset rekonstruktorów oddaje cześć polskim bohaterom pomordowanym przez Rosję sowiecką. Na początku był czarny wagon, taka ciężarówka, którą właśnie byli przewożeni wie, po, polscy jeńcy mordowani. Wśród pier- pierwszych osób była jedna kobieta, bo wśród ofiar masakry katyńskiej była jedna, jedna z polskich żołnierek.
Ja się dopominam o pamięć o moim dziadku.
Przecież ty zamykałaś Solidarność.
Bo to zasrane, bo te zasrane, cholerne typy odgrywają. Będę, mam prawo, bo jestem wnuczką katyńską i nie
Esbeczko, przecież ty już własną siostrę żeś sprzedała.
I pani nie szanuje swojego dziadka.
uznaję tego teatru. Nie, właśnie wy nie szanujecie pamięci mojego dziadka.
Kogo?
Pułkownika Jerzego Zapolskiego, który został zastrzelony
Pułkownika.
Proszę nie krzyczeć, proszę nie krzyczeć.
w Katyniu. Będę. To, za, to
Ale pani nie szanuje,
Ale czy to jest od...
przestań, żeby tamci nie krzyczeli.
ale pani nie szanuje tych ludzi.
Ja nie szanuję kogo?
Oczywiście
Nie szanuje
Dziadka
nie,
pani,
mojego?
ale po co pani...
no tak.
Co ty możesz wiedzieć o szanowaniu mojego
I dlatego siostrę, i dlatego
Niech pani spojrzy,
dziadka?
siostrę na S B sprzedawać?
niech pani spojrzy. Tu są rekonstruktorzy.
Tam nie... Nie, to są reko- rekonstrukcja, to jest teatrum, a teatrum to jest poniżenie pamięci o prawdziwych ofiarach Katynia.
Dobrze, pani, pani lepiej ucz, pani lepiej czci swoją pamięć teraz z tym napisem i tymi okrzykami
Tak,
Proszę pana, ja
tutaj.
tęczowymi flagą.
będę tak czcić jak ja.
Pani wspaniale czci tą pamięć, tak.
Wy natomiast obrażacie pamięć mojego, mojego dziadka
Ale przy pani... Czy pani... Ale
Proszę
Jerzego
czy pani...
pani.
Zapolskiego.
Czy pani sobie zdaje sprawę, że pani zachowuje się...
Szan- nie szanujecie mojego dziadka.
Dziadka twojej siostry to żeś na S B sprzedała?
Ale czy pani się zachowuje jak... Czy to jest niegrzeczne? Przecież pani się niegrzecznie zachowuje.
Jak śmiecie odstawiać ten teatr, przebrane kukły? Kukły przebrane. Kukły przebrane. Jak możecie robić to teatrum? Mój dziadek Jerzy Zapolski, pułkownik Wojska Polskiego, został zamordowany w Katyniu.
Prowokatorko i a nie!
W Katyniu został zamordowany, wiesz?
Ale jaką ty historię znasz, kobieto?
Obrażasz, obrażasz mojego dziadka, pułkownika Jerzego Zapolskiego, robiąc ten cyrk cholerny. To teatrum, rekonstrukcję, to... to za...
Ale rola cię po pokaże u faszystów. Przestań.
A co mnie to obchodzi? Oni mnie ciągle tam pokazują, w dupie mam ich. Ja mam teraz, uważam, tylko ważny jest dla mnie mój dziadek.
Pułkownik Jerzy Zapolski, zamordowany w Katyniu między trzecim marca a dziewiątym majem, bo oczywiście nie wiem kiedy, a wy odstawiacie teatrum. Obrażacie pamięć mojego dziadka, pułkownika Jerzego Zapolskiego, zamordowanego w Katyniu.
A w jaki sposób obrażają?
Bandyci, bandyci jesteście, obrażacie pamięć, obrażacie pamięć, obrażacie pamięć rekonstrukcjami i teatrem, bo Katyń to nie jest teatr, to było straszne, straszna rzecz i rodziny cierpią.
Ale w jaki sposób? Pani powie, w jaki sposób obrażają. A w jaki teatr? Ale to jest pamięć.
Jaka pamięć?
Marsz cieni, pamięć.
W postaci teatru? Teatr to nie jest pamięć, to jest teatr.
To nie jest teatr. A jak pani?
To jest teatr.
A pani krzyki i flaga tęczowa nie przeszkadza?
To jest teatr. To jest teatr.
A dziadek, dziadek się pani wstydzi.
To jest teatr. To jest obrzydliwy, wstrętny teatr.
Dziadek pani się pewnie wstydzi, bo szedłby tutaj, gdyby żył, to by szedł tutaj w tym marszu.
Nie szedłby, zapewniam ciebie, zapewniam ciebie.
Szedłby, na pewno. Na pewno by.
Żaden teatr nie może upamiętniać mojego dziadka i dwadzieścia trzy tysiące ofiar katyńskich. Taka jest prawda.
Właśnie mija.
Mam nadzieję, że odbije się to na was, szczególnie ten gówniarz tutaj idący.
A,
Ciekaw jestem, co ma w pamięci.
a czemu pani nosi flagę Solidarności? Pani była w Solidarności?
Na razie lewacka policja pomaga. Tutaj twarz lewe. No im tutaj, bo nie, nie zatrzymuję.
Cześć.
No cześć. Ja, u- ja przyszedłem uczcić e, ofiary e, ofiary Katynia. Mojej prababci e, brat zginął w Katyniu. Przez takich właśnie Żydów bolszewików jak babcia Kasia tutaj.
Ona twierdzi, że jej dziadek zginął.
Tak, chyba gdzie?
Ja tu nie dotykam flagą. No spróbuj zabrać. Dwa tygodnie temu już byłeś w akcji. Dwa tygodnie temu już byłeś w akcji.
Pozdrowienia dla siostruni.
Dwa tygodnie temu już byłeś w akcji.
No i co z tego?
Już dwa tygodnie temu byłeś w akcji.
Jak ty się zachowujesz?
Dwa tygodnie temu już byłeś w akcji.
Zostaw,
Byłeś w akcji dwa tygodnie temu, bardzo dobrze wiem.
nawiedzony przygłup.
Jak tam siostrę się sprzedało do S P, co?
Konstytucję Stolzmana chyba.
Trzeba mieć siostrę, żeby ją
Jaka to jest konstytucja?
Jak się sprzedało siostrzyczkę?
sprzedać. Trzeba mieć siostrę, żeby ją sprzedać.
Jak się siostrzyczkę sprzedało?
Konstytucja Stolzmana.
Trzeba mieć siostrę.
Jak się siostrzyczkę? Ty nie masz!
Trzeba mieć siostrę, no bo nie mam.
Nie masz, bo cię nie chcę znać!
Ja nie miałam nigdy siostry, idioto.
Nie chcę, bo cię nie chcę znać!
Nigdy nie miałam siostry.
Słuchaj, to, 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 jest, to, jest, to jest u nich intelektualny karzeł.
Jak tam?
Trzeba mieć siostrę, żeby ją sprzedać.
No, no to sprzedałaś tą
No
Ja, ja, ja,
siostrę, no.
nie, bo nie miałam siostry.
ja, jakim, jakim osobom prawem, jakim osobom prawo nosisz tą, tą, tą solidarność?
Nie miałam siostry. Nie miałam siostry. Nie miałam siostry.
Miała, no bo cię
No nie
Czy, czy
nie chcę znać.
miałam. Nie.
Kaczyński płaci pani
Przygłupie ty.
Boli, co?
za takie ekscesy, żeby ośmieszać?
Wyparło?
A kto ko- tobie płaci za to?
Wyparło od główki.
Mi niestety nikt nie płaci, ale ja chciałbym się...
To, a no właśnie, to każdy sądzi według siebie. Jak tobie płacą, to sądzi, że wszystkim
Ale... Ale...
Co
płacą.
Ty nawet babcie,
psychol przecież.
Jak tobie płacą, to sobie wszystkim
nawet babcie polskie ci
Arek, nie, nie
płacą.
pognały, nawet babcie polskie ci
dotykaj gówna, bo śmierdzi.
A co ty wiesz o polskich babciach?
pognały. Wiem, bo rozmawiałem ostatnio.
Tak, o,
Mówię ci, no.
Arek,
rozmawiałeś, tak.
Ci pognały cię, bo nikt z tobą nie
zostaw, zostaw, że przygłupa.
Zostaw już tego przygłupa, zostaw ka ka karła, karła. Przecież... <laughs> Panowie, we, weźcie to, weźcie to na śmietnik, wyrzućcie.
Mi pod nogi podszedł.
Do kubła, do kubła, na śmieci do kubła i wywieź.
Przecież tyłem stałam. Przecież tyłem stałam. Jak mogłam widzieć z tyłu i ciebie wtedy nie widziałam, facet.
Ale pani się obróciła i ten, dobrze.
Ale ona nie zasługuje w ogóle na pani, to jest osoba jakaś. I to jeszcze ciężko chora. Wyrzucić na śmietnik.
No tak to właśnie bywa, że prowokatorów nie brakuje.
Ja po prostu, mi się nie chce wierzyć, że ktoś może się tak zachowywać. E, ja nie wiem, może tą panią finansuje po prostu e, PiS po to, żeby ośmieszała groteskową opozycję.
E, to robi PiS.
E, ale, ale nie, powiedzmy sobie szczerze, ta pani tak sama z siebie, z natury to robi. Ona zyskuje poparcie w tych środowiskach. Jest po prostu największym, najlepszym sy, sy, symbolem tego, czym, czym jest groteskowa opozycja, jak ona jest wrogo nastawiona do Polski, Polaków, e, jak żywi po prostu niewyobrażalną nienawiść, jak jest zdolna do, do dokonania jak najbardziej obrzydliwych rzeczy. Podejdźmy może tutaj się zapytamy.
Młodzieży Wszechpolskiej, ona do mnie...
Przepraszam, może pan by skomentował, nie?
Czemu ja rozmawiam?
Nawet na, z najbardziej... A może państwo by skomentowali, co pani sądzi o babci Kasi?
No żenująco.
Babci Kasia niech pojedzie na stronę tam, gdzie ruskie napierdalają.
No żenująca. Uważam, że to jest kobieta o no, zakłóconym umyśle i, i w ogóle opłacana przez kogoś, wykorzystywany jest jej stan umysłu do tego, żeby robiła jakąś robotę po prostu na...
Ale czy, czy naj, nie, na, najbardziej dla mnie przerażające jest to, że ona się zysku, zyskuje poparcie tych, tych środowisk. I to jest przerażające, bo ja, jak ja bym stał w tym, bo ja rozumiem, można nie lubić PiS, jak ja bym tam stał i demonstrował, to ja bym tą kobietę odciągał, żeby mi wsi nie robiła. A oni nic, a oni, oni po prostu ją na, na, doceniają. No, straszne.
Tak. No, jest, no i to jest właśnie yy, ciekawe zjawisko, znaczy to żenujące w ogóle. No. <laughs>